Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy grillowane oscypki owinięte w rumianą cukinię. Przygotowanie zacznij od cukinii. Odetnij jej ogonki, a następnie za pomocą obieraczki odetnij dosyć cienkie, podłużne plastry. Plastry ułóż na desce i oprósz je dokładnie przyprawą do grilla klasycznego Kamis. Na każdym kawałku cukinii ułóż oscypka i zwiń w rolatkę. Zepnij wszystko wykałaczką, aby dobrze się trzymało. Tak przygotowane cukiniowe rolatki układaj na rozgrzanym grillu. Grilluj do momentu, aż cukinia zrobi się rumiana, a dotknięte oscypki będą miękkie. Teraz wszystko przełóż na talerz i podawaj ze świeżymi warzywami. Do smaku dodaj swój ulubiony ketchup Kamis. Smacznego!